Cześć, siemanko, z tej strony Damian12, witam was na moim pierwszym filmiku na kanale. Tak, to jest mój pierwszy filmik i ten filmik będzie się nazywał, no raczej ta seria będzie się nazywała Minecraft Beta Version. Tak, Minecraft Beta Version. Po prostu będę tutaj pokazywał wam Minecrafta Beta, co było, co się zmieniło, czego w ogóle nie było w poprzednich wersjach Minecrafta. Po prostu. Też w tej serii będę pokazywał, jak moje przymierzanie z tą grą. Znaczy z tym Minecraftem, z tą <laughs> wersją, nie z tym Minecraftem, bo raczej to nie jest gra. To nie jest inna gra. <clears throat> I tak. W dzisiejszym odcinku będziemy robić drugi, znaczy u mnie trzeci system jaskiń. Tak, u mnie trzeci system jaskiń już w tym po prostu świecie. Nie mogę innego dać, ponieważ ten jest lepszy i na dodatek wygodniejszy, bo już wszystko mam gotowe. Nawet tutaj już się przygotowałem przed odcinkiem, jeszcze tam troszeczkę budowałem ogólnie. Wszystko mam, przygotowałem, węgiel, wszystko jest. No to dobra, idziemy. Wychodzimy z mojego domku. Taki mały domek przezorny, zawsze ubezpieczony z domami, więc tutaj akurat jest drugi domek, który jako służy mi niestety jako system jaskiń. Dobra, idziemy tutaj. Tak, tędy jest system jaskiń. Trzeci system jaskiń. Tutaj akurat przed chwilą jeszcze nagrywałem, ale mój brat wszystko skiepścił, ponieważ włączył nagrywanie, kiedy coś mówiłem. Nie zauważyłem po prostu, że wszedł do pokoju. Dobra. Czyli budujemy dalej, znaczy kopię dalej, ale z wami. No to dobra, podczas tego kopania będę mówił, co się pojawi na kanale. Z moich filmów akurat na kanale pojawi się nie tylko Minecraft, tylko poradniki, jak zrobić własne intro na przykład, jak robić ramki, albo jak wstawiać ramkę. To po prostu takie proste poradniki, które każdy na pewno by umiał zrobić, ale jeśli nie ogarnia, to oczywiście pomogę. I też będę się zajmował takimi grami jak Dark Seng, Gothic czy tam Battlefield 4. Po prostu będę grał w takie gry, jakie mi się podoba, będę grał w to, co stare nawet i zapomniane, typu Tekken 3. Po prostu będę grał w to, co chcę i co chcę, będę nagrywał. Możecie to nawet akceptować, albo nie możecie tego akceptować, że ma być tylko Minecraft. Będziecie oczywiście też będziecie głosować, co mam nagrywać, bo to bardziej będzie mi zależało na waszym guście. I dobra, tutaj teraz jest pytanie pierwsze, co nagrać. Czy ma być kolejny odcinek Minecraft Beta Version? Czy mam nagrać tego?
Kangurka KO 2. Tak, Kangurka KO 2, albo ma być następny odcinek Minecraft Beta Version. Akurat jeśli ten odcinek już nagram, to nagram następny, żeby był i potem bym musiał nie nagrywać. Nagram dzisiaj akurat 3 odcinki. Tak, żeby było, że po głosowaniu na przykład wrzucę dany odcinek. Tak, że wrzucę po prostu dany odcinek, z jakiej gry wy chcieliście. Po prostu. Minecraft Beta Version ogólnie zakończy się odcinkiem wtedy, kiedy będę już miał dość po prostu już tej wersji i zmienię na następną, żeby grać na przykład z kolegami już na multi. Akurat posiadam sam premium, więc mogę grać na serwerach premium. Niektórzy z moich kolegów typu Marcin Majdak ma premium, więc razem z nimi też gram. Albo Kasper. I tyle. Ja teraz w tle słyszeliście na pewno mojego tatę, bo krzyczał na psa. Ale dobra. Co jeszcze się pojawi na kanale ode mnie, oprócz tych gier, oprócz tego, co mówiłem? Na 100%, albo nie na 100%, będą let's play z PS3 albo z PSP. Z PSP niestety będą nagrywane kamerą, bo ja nie ogarniam w ogóle Bandicam, znaczy nie ogarniam w ogóle Remote T2 Lite, bo nie ogarniam po prostu tego, jak to się podłącza wszystkiego, te wszystkie pluginy, po prostu w tym jest dobry. U! Złoto. Dobra, teraz idziemy szybko na górę po ten żelazny kilof, bo złoto znalazłem akurat. Czyli jesteśmy tak naprawdę już naprawdę głęboko. Dobra, pierwszy łup to złoto. No musiałem sobie zapamiętać, że pierwszy łup w naszej serii to był złoto. To było złoto. Oczywiście będę się głębiej kopał. Oczywiście, znaczy nie oczywiście, kurna, tylko jeśli znajdę mob spawner, to liczcie na to, że ja tego mob spawnera nie będę niszczył. Po prostu nie lubię go niszczyć, bo fajnie wygląda, jak się jeden z tamtych potworów tam kręci. Są akurat, kurna, no będę musiał zrobić ten kilof. No bo wiecie co, bo teraz nie mogę po prostu ten w ogóle ten wciskać przycisku przedmiotów. Ty. Ty no ludzie, to jest dziwne. Czemu to się cały czas jara?
Dobra, na razie się tym nie będę przejmował, ale no nie jestem pewny, ale to może być sprawka Herobrine'a, bo akurat te drzewo się paliło i ono urosło przed chwilą, ale tego nie paliłem. No tak, nie mówiłem, że... Nie mówiłem akurat wam, że tym wywołałem pożar, że tutaj te drzewka, ale to drzewko akurat uratowało się, ale teraz się pali. Dobra. Dobra, no to raczej pójdźmy jeszcze do tego systemu jaskiń, a pod koniec odcinka to sprawdzimy. I tak, jeszcze coś. W tej wersji akurat było takie coś, że jeśli ruszymy się chyba 100 kroków, czy jakoś tak na piasku, to będzie nam zabierać HP. Tak, będzie nam po prostu zabierać HPK i serduszka. No to niektórzy let's playerzy na pewno myśleli, że to bije je ich Herobrine, a tak naprawdę to bił ich na przykład udar niby słoneczny. Akurat muszę niestety ominąć to złoto. No widać nawet, że nie kopię tego, bo się zaraz rozwali całe złoże. Po prostu bił ich Herobrine. No akurat już zmierzamy do końca odcinka. Szybko ten czas zleciał. I dobra, nie będę nagrywał akurat już następnego, jak mówię, będę nagrywał następny, ale raczej nie, bo wolałbym wiedzieć, co chcieliście, żebym po prostu było w następnym odcinku, a nie, że ja nie wiem <laughs> nic niby na filmiku. Dobra. Ech, kurna, gravel. Dobra, raczej już skończymy ten odcinek na takiej głębokości. Ale pamiętajmy, że tutaj jako nasz pierwszy łup było złoto, niewykopane niestety jeszcze. Zobaczmy, jak duże w ogóle to złoże jest. Tu, tak. Bloczek raczej, tak. Tak, to jest raczej taki blok po prostu złota. No to dobra. Dobra, idziemy już na górę. Sprawdźmy jeszcze tam, czy palące się drzewo. Bo boję się, bo ten pali się tam jeszcze. Szczerze boję się tego. Boję się. Ludzie, ja się tego nawet boję, bo tak szczerze, jeśli to mógł być Herobrine tym razem, to tak szczerze, co by się stało z moim domkiem w ogóle? Bo jeśli tak blisko już Herobrine niby pokazał mi swoją oznakę, to co by się stało z moim domkiem pięknym? No to dobra, ale jeszcze nim się nie będę martwił. Idziemy tam. Dobra, może ten odcinek tak nazwę, że trzeci system kopalni i tajemnicze drzewko. No tak. Tajemnicze drzewko.
Dobra, idziemy tam. Akurat mam jeszcze tylko 30 sekund, więc szybko muszę to zrobić. The fuck? Lol, co to jest? Dobra, akurat będę musiał teraz skończyć ten odcinek, zakończę go w tym miejscu. I chciałem was pożegnać w następnym odcinku. Będziemy raczej ruszać już za tym Herobrine'em. Nie to, co zaplanowałem, ale dobra, na razie cześć i do zobaczenia w następnym odcinku. Dlatego tak szybko, bo